Także aplikacja, co to znaczy, co to jest? To jest taka nasza aplikacja ogrodnicza, nazywa się Plantis, jest do pobrania oczywiście zarówno w App Store, jak i w Google Play. Także jeżeli ktoś w ogóle pierwszy raz słyszy, to zachęcamy do pobrania i spróbowania. Jest dostępna wersja taka podstawowa, bezpłatna, więc można sobie przejrzeć, co w niej jest dostępnego, a jest bardzo dużo przydatnej wiedzy zgromadzonej. Ale jest też wersja premium, która jest w abonamencie, który się zaczyna od miesiąca i później tam można zerknąć, jakie są dalej pakiety, także można sobie prześledzić. Jest to nie tylko, jest tam nie tylko zgromadzona wiedza, ale też jakby takie narzędzie do tego, w jaki sposób przez cały rok postępować, pielęgnować ogród. Czyli oprócz tego, że macie plany uprawy wszystkich roślin, możecie też tam stworzyć swój własny, własny ogród i aplikacja Wam pomaga właśnie przy konkretnych roślinach. Są też narzędzia do identyfikowania zarówno problemów, jak i roślin, ale jest też pomoc eksperta.
Tak, mamy świetnego eksperta ogrodniczego w aplikacji, także możecie, jeżeli nie chcecie takiej automatycznej identyfikacji, to możecie właśnie skontaktować się z naszym ekspertem, wysyłacie mu zdjęcie, opisujecie swój problem i on po krok po kroku pokaże Wam, co i jak zrobić z danym problemem, z daną rośliną i tak dalej.